Witam Was wszystkich na analizie złota na dzień trzydziestego czerwca. Yy, tak naprawdę to już będzie pierwszego lipca, bo to jest nowy miesiąc na następny dzień. Robimy szybką analizę, co się może wydarzyć w nadchodzących tygodniach. To już kolejna nasza analiza. Co można zauważyć na czterogodzinnym interwale? Trend wzrostowy ładnie trzy razy do górnej bandy dolecieliśmy. Tak samo było trzy razy do dolnej i przebicie w tym oto punkcie, zrejectowanie do tej strefy, czyli powiedzmy po tych świeczkach i ładny strzał w dół, zebranie liquidity z tego punktu. Bardzo idealne śmignięcie tego punkciku. I tak samo mamy powrót teraz w tą strefę. Yy, możemy sobie zaznaczyć na takim czterogodzinnym interwale taki punkcik. I ja bym od tego szukał tak samo jak było tu. Tak samo to jest płynność. Dla mnie scenariusz jest prosty, czyli jesteśmy w tej strefie, schodzimy do tego momentum, czyli to jest bearish, bearish movement, czyli raczej jesteśmy za kontynuacją tych spadków. Ten scenariusz ja bym przyjął jako najbardziej prawidłowy. Drugi opcjonalny, opcjonalny scenariusz to już wiadomo, pójście do góry, a ceny, jeżeli chodzi o target, to nie mam pojęcia, jak oznaczyć, bo jeżeli zmienimy strukturę, to możemy nawet targetować nasze A T H, czyli w sumie trzy tysiące pięćset do zrobienia jest po tym strzale. Jeżeli tutaj się nie zrobi jakiś wzór, nie? Dywergencja, cokolwiek, to nie jesteśmy w stanie niczym mówić jak nie od A T H. Ale jak na razie się trzymał tej strefy i sprzedawał w okolicach trzy tysiące trzysta dolarów za sztukę i zbierał targety w okolicach trzy tysiące. Akurat tu mamy dwieście pięć, także tę strefę bym celował, czyli w skrócie zagrać sobie shorcika na jakieś trzy tysiące trzysta. Bardzo duży risk reward. Zobaczymy sobie jeszcze na niższych interwałach, ale raczej nie będzie tutaj czego szukać innego. Jak tak patrzę, to ciężko będzie cokolwiek znaleźć. Można najwyżej wyżej wejść i stop loss postawić też nieco wyżej, na przykład na tych świeczkach. Pamiętajcie, że tu są zaznaczone gapy, czyli luki, które złoto musi wypełnić prędzej czy później, więc jeżeli przebijemy się do góry, to raczej bym się sugerował za wypełnieniem tych luk. Ale gdzieś bym tak, e, swoją transakcję uplasował, jeżeli chodzi o moje myślenie, moje widzenie. Ale to jest strefa, od której byśmy szukali w ogóle czegokolwiek. Także dzięki za wszystko. Widzimy się za kilka, może kilkanaście dni. Na razie.